Siema, z tej strony Kubek i zapraszam was na pierwszy odcinek Let's Play Balantia.
Moc, energia, amfetamina.
I siemano. Dzisiaj widzimy się w pierwszym odcinku Let's Play Balantia. Dlaczego wybrałem ten serwer? Ponieważ tutaj gra dużo moich znajomych i jest dość chyba łatwiejszy od Ravi. Na Ravi po prostu mi się nie chce grać, bo nie chce mi się wbijać siedem pięć levela i wbijać kadeków K D do tej truty, także jakoś na razie mnie to się nie ciągnie. Co tu jeszcze? Nagrywałem przed chwilą, ale kurwa się kapłem, że nie miałem włączonego głosu z mikrofonu i ze słuchawek, także no, rozwaliłem metka, wbiłem dziesiąty level, dropło mi fioletowy, fioletowy prezent, otworzyłem go, dostałem jeden milion. Mamy skrzynkę ucznia, drugi poziom na dziesiąty level. I o kurwa, jeden smoka, to się przyda na później, to na później, to w sumie też na później i to też na później. O, jeszcze mam semitar. Dobra. Mm. Co ja tu miałem? Aha. Miałem tak w ogóle to jeszcze dozbierać pokrzywki. Miałem dozbierać pięć, dozbierałem cztery. Nie zobaczyłem, że zabiłem cztery wilki zamiast yy, tych pięciu. Także na razie jedziemy z questami, nie expimy, nie expimy. Ciśniemy questa X po drodze. Oh shit. O, fajnie. Double book. I jeszcze jedną. Dobra. To zobaczymy się, jak będę do ostatnią pokrzywkę. Okej, jesteśmy z powrotem, wydropiłem tę jedną pokrzywę. I właśnie monster przychodzi. Kolejny. Powiem coś. Te, te bonusy chyba idą z Balmora, bo na Balmorze też się dostawało te budki plus osiem, ale semitarek to nie wiem, czy się dostawało. Wiem, że coś na Balmorce też się dostawało, tylko nie wiem co. Po drodze jak, z, jak szukałem tych tych gówien, znalazłem metkę cierpienia, którego sobie zaraz ubijemy naszym kochanym, naszą monsterką, mentalkiem. Także zobaczymy się, jak, jak będę już przy końcówce bicia tego metka. Okej, już kończymy tego metka, właściwie skończyliśmy. Dropł mi kolejny prezencik, tym razem żółty.
Kurwa, co tu robić? A mnie plus osiem. O chuj, żelaza. Będzie na później. Otwieramy to jebie, to jebie, to w sumie, to w sumie sobie zostawię. I otwieramy prezencik. Miedź. Mhm. Ciekawe mnie, co jeszcze dropi z tego. Okej, a więc wbiliśmy przy level, upnęliśmy przy, przy okazji jedenasty level. Wróć do Jocha, znalazł nasionko brzoskwini. Zadanie treningowe z dziesięć psów. Jeszcze mamy kwiaty kaki. Okej, to idę tam poddawać te dwa questy i zaraz się widzimy. Okej, jesteśmy na H. Zobaczymy, co się dostaje za, za tą, za questa z pustą butelką. Czy jesteś po zmianie, czy jednak P L sto procent. Mm, dobra, zapytam go. Okej. Dobra, trochę hajsu się zawsze przyda. Od kowala zobaczmy. Teraz liścik. No spoko, ja to mam czas. Zrobię to pewnie. Jak mi też z jakieś trzysta k to chętnie. Idziemy teraz do handlarza zbrojami. Tak krótko jest, to nie będę robił przerw. E, na hell, chyba coś było tam napisane, ale ja nie wiem co. Jak nie będę wiedział co, jak będzie jakieś pozmienienie. To wchodzi. O kurwa. Chuj, sprawdźmy to. Tak jest, trafiłem, dobrze. I dostaliśmy sto pięćdziesiąt k. No może być, wbiliśmy dwunasty level. Jebiemy sobie w siłę. Siła musi być, pompę trzeba wbijać. Trzeba pompować level. Jest na dwudziesty poziom, to jeszcze dwudziesty poziom w tym odcinku dobijemy. Okej. O kurwa. <laughs> sto pięćdziesiąt k, ty. Dobra, że mam trzynasty poziom. Dobra, dobra. Okej. O szwa, to, to zrobiłem. Teraz pomóż handlarce. Co tu mamy? Mm. Okej. No spoko, na razie widzę, jak że misja z P L A, tylko że bardziej, wynag bardziej wynagradzają. Już prawie sam milion nabiłem. Mhm. Okej.
Okej. sto pięćdziesiąt k, no spoko. Od miksturek małych dać. Żydzie. Dobre. Eee, list do Kowala jeszcze. Co to jeszcze mamy? Usunego. To lecimy do niego, a co mi tam? Jedziemy questy. Bla bla bla. Kim jesteś, nie przeszkadzaj. Dobra. Dobrze, zrobię to. Eee, co ja mam w ogóle zrobić? Uriela. Który pęcherz jest najlepszy. Któryś na pewno. Gdzie jest Uriel? Uriel jest tutaj. Pomóż są. Który jest najlepszy? Chcę, że upewnię pęcherz według Ibiański, potrójny, wodny i pawi. Nie wiem, czy zapamiętam. Ibiański, potrójny, wodny i pawi. Niebiański, potrójny, pawi i wodny. Albo wodny i pawi. Kurwa, nie pamiętam. Jak to? Yy, o, tutaj jest. Niebiański, potrójny, pojedynczy. To będzie to albo tu. Dajmy to. O kurwa. Oj, dwieście pięćdziesiąt k, no ja jestem za. Co jeszcze z level upy za głupie misje. Ja. Dobra, nie mamy już żadnych questów. Mamy tylko list od Kowala i kwiaty kaki. Dobra. Mm, więc idziemy na kwiaty kaki i widzimy się za chwilę. Okej, jesteśmy. Jeszcze nie skończyłem dropić, mam dopiero trzy. Ale znalazłem metka walki. Także może pójść kolejne pudełeczko, z którego znowu może polecieć milion, albo coś w tym, w tym rodzaju. Także będziemy się znowu widzieć. Opowiem wam, co dropłem, jak po prostu przy końcu. Także, no. Okej, tutaj już będziemy mieć level upik, piętnasty i jeszcze już kończymy metkę, także przy okazji się wszystko powinno zgrać. Tak jest. Turkusowa szata. Mm, czyli tylko dropnęliśmy jakąś szatkę, a szamakę. No ciu, szamakę też mam w planach zrobić. Wiadomo dlaczego. Także turkusowa szata się jak na start będzie, będzie bardzo przydatna. Przyda się. I są tutaj jeszcze głodne szare alfa wilki, także przy was skończę tą analizę biologa. Okej, mamy kwiaty kwiatki. Witaj, steku.
Co tam słychać? Okej. Korzenie Gango, mamy cię wyjebane. Aha, mam ci teraz zaszpanować jaskilem. O, proszę. Ja mam na czternaście, a ty tam masz na G. I ostatni kwiatek. Dobra robota. Co zostaliśmy? dwieście pięćdziesiąt k oraz srebrno plus siedem. Lepsze to niż nic. Dobre. Teraz to. Kwiaty kaki. Ej, korze, korzenie, Boże. Mm. Okej, a więc idziemy na niedźwiedzie grizzly. I dropimy. Tak. Ilość zbawień szesnaście, to coś się jakoś powiększa, fajnie. Nawet pelek nie będę musiał używać. Okej, przynajmniej jakiego może level upa wbijemy? Nie no, wątpię. Już mamy pięć korzeni. Okej. Wzięliśmy sobie prawie dwie kulki. I idziemy oddać korzenie Gango. Oddajemy korzeń Gango. Pierwszy ciach. Drugi ciach. Trzeci ciach. Czwarty ciach. I ostatni, piąty ciach. The fuck? Wszystko mi oddało ostatni korzeń Gango. Widać, że mnie nie lubi. Gdzie tutaj może być teraz niedźwiedź grizzly? Wyjebałem wszystkie? W dupęcje. Ups, co to miało być? <laughs> O, jest niedźwiedź grizzly. Wypierdalać. O, to jest mój niedźwiadek. By niedźwiadek zjadł obiadek. Fuck yeah. Okej. Także widzimy się w szybie logu. I znów się widzimy. Teraz mamy korzenie Gango ostatni. trzysta pięćdziesiąt k i naszyjnik. Już mam prawie trzy K K. Także jest chyba dobrze. Został tylko Wala. No to jedziemy do M dwa, albo jeszcze nie, bo jeszcze tutaj jakiś od Octavio jest quest. Bierzemy wszystkie, bo widzę, że opłacalne, bo dużo hajsu leci.
A z tego co słyszałem, to po, po, podobno haj, z hajsem to jest różnie. Przekonałem się o tym na Rawi. Dlatego tak jak wspomniałem wcześniej, o ile to o tym wspomniałem, bo nie wiem, bo wiem, że we wcześniejszej próbie nagrania bez głosu <laughs> mówiłem o, właśnie o tym, jak to na Rawi wklejam film. Ale jak nie mówiłem, to jeszcze raz powtórzę, że muszę po prostu dograć parę metków, parę czegoś tam, parę level upów. Jak wbiję siedem pięć level z córką, będziecie mieli wszystko w odcinku. Także będziecie mieli level upy siedem jeden nie, ale siedem dwa, siedem trzy, siedem cztery, siedem pięć. Do tego metki i jak wkładam K D do truty plus, plus piątki. Tylko że myślę, czy to nie podzielić jakoś, zobaczymy, jak wyjdzie za długi odcinek, to podzielę na dwa, a jak nie, to wyjdzie po prostu jeden. Dobra, teraz wracamy do Balantii. Mam jakąś książkę kucharską, co tu mam zrobić? Zanieść książkę kucharską do Oktawy. Okej. Nie wiem, wyście napiszcie mi w komentarzu, czy jak mamy tutaj questy w tym M jeden w mieście, to czy opłac-, czy chcecie po prostu tak, czy się opłaca co pięć sekund robić cięcia, żebyście to mieli krótszy odcinek i żeby się lepiej na to patrzyło.
Będą cycki, będzie pompa.
No i teraz właśnie na kiszkę, kilka, kiszkę wilka robię przerwę, bo nie chcę mi się tam jechać. Okej, jesteśmy już na szarych wilkach. Zlurujemy sobie spota przez to zwabienie. I zobaczymy, czy dropnie nam ta kiszka. Jak nie wydropi w ciągu trzech spotów, to się wkurwię i wyłączę nagrywanie. Chyba że będzie level up szesnasty. To włączyłem parę sekund, żebyście to widzieli.
Cycki.
Hmm.
Pompa.
Okej. Kiszki do teraz nie ma. Jeszcze tam są jakieś samotne wilki. To są alfa, alfa, szary i szary. I tam jest jakiś murang i znowu szary. Także zgarniemy sobie to o tak. Przez to, że jestem potworem monster, to zgładzimy monstera, czyli Muranga. Prawdziwego bossa Metina. I właśnie wbiłem sobie level. O, i akurat kiszka wbita. Popatrzcie, jak pięknie wszystko wyszło. Mhm. Czy nawet już zajebiste ulepszacze będą. Będziemy jebać tą bojową na plus siedem.
Okej, także spotykamy się w M jeden. No, siemano, już wróciliśmy, jesteśmy koło Oktawia, oddajemy mu tą jego piękną kiszkę. Dostaliśmy sto k expa, dwieście pięćdziesiąt k i szpon wilka pięć razy. Hmm, jakoś mi to nie zachwyca. Co tam mamy? Ko od kowala znowu Kosta. Znasz mojego... Tak, pomogę ci, a co mi tam? Złoty topór też ci odzyskam. Ale jak mi spalisz tarczę, to cię zajebie, chuju. O, ulepszamy sobie tarczę plus siedem. I mamy plus siedem, a plus osiem co trzeba, nie mam tego. Dobra, także już jedziemy do M dwa, bo już się kowalik nie jest niespokojny, denerwuje się chłopaczek. Także widzimy się w M dwa. Tutaj przy, przy dropieniu toporka mamy jeszcze level up siedemnasty. Jeszcze dropnęliśmy ten toporek, także zajebiście. siedemnasty level up. I widzimy się u Deogbae, tego drwala takiego. Także hejo. Okej, siemano, widzimy się z powrotem, jesteśmy pod kowalem. Mamy jego złoty topór. O kuźwa, to nieźle, nieźle ci zależało wtedy. I wbijamy silnie na M jeden i jak zwykle nie wbiło. No, także ten tego. I wiem, siła. Ornamenty są. Idziemy do Deogbae. Deog... Deogbae, dokładnie. Witaj, mam trochę dobrych siekier. Nie, nie chcę. Okej. Mamy pozdrowić kowala. Zobaczymy, może wejdzie level up dziewiętnasty. Dostarczyłem list. Nie wejdzie. Dobrze, także się widzimy na level upach. Ja idę expić. Siemano. Okej, jesteśmy już. Po tym spocie powinien być level up dziewiętnasty czy dwudziesty? dziewiętnasty. No co ja już liczę. Albo jeszcze nie będzie. Albo i będzie. Okej, jesteśmy znowu po przerwie. Musiałem się wyłączyć nagrywanie, bo mi wbili do pokoju. Rodzina. I właśnie mamy level up. Jezu, setny Boże, dziewięćdziesiąty dziewiąty, co ja chciałem mówić. dziewiętnasty.
Tak w ogóle się kapłem przed chwilą, że mi się głos uciął z metka, to znaczy jak moja wojowniczka bije, moja postać, mój monster. I to mnie bardzo ucieszyło, bo tak szczerze ten początek filmu jak bił i jeszcze jak ma lecieć nuta w tle, to będzie coś tak chujowo ze sobą współgrało. Dlatego myślę, że będę nagrywał bez głosu i powinien być gicior. Dobra. Idziemy na coś lepszego, żeby wbić jakiś większy level. Tam, także widzimy się znowu przy level upie. Na razie. O kuźwa, to co to? Balantyjska skrzynia jakaś. Co z tego dropi? Hmm, marmurek. Nie wiem, czy to dobrze. Dobra, ciu, już można w sumie uznać, że to będzie level up. Więc już to dogram do końca. Będziemy sobie tak. Pierdzielniemy w nich nasze produchowe, a co tam? Niech giną. Ubierzemy sobie lwa i jadę. I jedziemy. Bum, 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 ich za chwilę nie będzie. Bum, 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 bum. I jest level up dwudziesty. I mamy analizę biologii. Także sobie wejdę i zejdę. Także myślę, że ten odcinek nie jest za długi, was nie zanudził na śmierć. Także pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, followujcie. Na Facebooku nie lajkujcie, bo jeszcze nie mam żadnego fanpage'a, bo myślę, że to jest za mała ilość widzów. Także na razie. A, bym był zapomniał jeszcze skrzynia ucznia trzy, co z tego dropnie. Mamy pięćdziesiąt pelerynek i po dziesięć tych dłoni przebicia, a nie sto pięćdziesiąt, wow. No faktycznie, dobra. Także jeszcze raz komentujcie, subskrybujcie i te i tak dalej, bawcie się w youtuberskie gówna. Także na razie, hej, pa, cześć.